Cześć, z tej strony Przemek, prowadzę kanał Rasy Staropolskie na YouTubie. Dzisiaj odwiedzę folwark Kłosów w województwie zachodniopomorskim, gdzie hodowane jest bydło polskie czerwone. Jest to rasa autochtoniczna, zagrożona wyginięciem. Aby uratować ich populację, został stworzony program ochrony zasobów genetycznych. Cztery polskie rasy bydła zostały objęte tą ochroną, między innymi polska czerwona. A w Kłosowie zhodowane ponad sto sztuk matek, dwa dorodne buchaje, potomstwo, młodzież i opasy. Właścicielem tych włości jest pan Jan Jasiński. Oprowadzi nas tutaj pan Radosław Lis, zarządzający gospodarstwem.
W dalszej części jest obora. W każdym bądź razie.
Aha, one tu stado zimuje w tym, w tej wiacie, tak? W stodole.
Tak, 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 tak.
Fajny dach taki, um, bo to jest nowy budynek odrestaurowany, a dach jest mchem porośnięty
Yy, to znaczy tak, dach został nienaruszony, yy, tak jak było to <laughs> powiedzmy.
ze starego budynku.
To i prawdopodobnie jeszcze jest po niemiecka dachówka położona i, i, i raczej nie była przekładana nawet.
W obejściu są dwa stada odsadków, starszych i młodszych, do których teraz podchodzimy. Te byczki nadal rosną, niedługo zostaną przeniesione do zagrody, gdzie są większe buchajki. Przechodzimy do zagrody z drugiej strony budynku, gdzie są starsze opasy. Tutaj mamy dorosłe byki.
A, nagrywa się.
To one pójdą na sprzedaż?
Yy, tak, to już w najbliższym czasie będą, będą już, już yy, na sprzedaż. Planujemy w przyszłym tygodniu zrobić ważenie i, i w tym momencie podjąć decyzję. Dobra.
A gdzie one idą na sprzedaż? Do, do, jest jakaś specjalna ubojnia, czy to zwykły skup?
Mamy takiego w cudzysłowie zaprzyjaźnioną osobę, która, która takie sztuki od nas odbiera.
I one są ogrodzone tutaj pastuchem elektrycznym, a dookoła są jeszcze bale, tak? One mają stworzyć takie mm, wrażenie muru?
Tak.
Do jakiego wieku one są y, u was odpasane?
Yy, do jakiego?
Gdzieś tak... Mhm.
Yy, to znaczy, to chodzi o wagowo, wagowo, tak?
O wagę.
Nie patrzymy, nie trzymamy się sztywno. No oczywiście, jak już będzie miało ten okres, okres yy, zbliżający się do tych dwóch i pół roku, no to w tym momencie na pewno, yy, to znaczy, my je wcześniej nigdy nie trzymaliśmy. To, to jest, że tak powiem, jedyne, które u nas zostały. Wcześniej zostały, było to tak, że sprzedawaliśmy jako odsadki po prostu.
Ale charakterki mają.
Mają, to prawda.
A do ludzi też są agresywne, czy można wejść tam spokojnie?
No nie.
Długo już hodujecie to stado? To, tą rasę?
To jest trzeci sezon. Tak, trzeci rok.
Trzeci rok. Reszta dużego stada przebywa na pastwiskach zlokalizowanych w pewnej odległości od folwarku. Dlatego pojedziemy tam traktorem. Dla takiego mieszczucha jak ja, taka przejażdżka ciągnikiem to niezapomniana przygoda.
Stado zimę spędza w folwarku. Wiosną traktorem z przyczepą są zawożone na pastwiska, umiejscowione nieopodal Odry. I już jesteśmy na miejscu. Za tą bramą pasą się krowy. Teren jest bardzo rozległy. Traktor wjeżdża na polną drogę, za chwilę nim wjedziemy na pastwisko. Krowy odgrodzone są płotem elektrycznym. Pan Radosław otwiera bramę i wjeżdża do środka. W traktorze będziemy bezpieczniejsi i łatwiej zbliżymy się do zwierząt, bo one przyzwyczajone są do widoku ciągnika i nie uciekają przed nim. Należy tutaj pamiętać, że buchaje polskiej czerwonej czasami bywają agresywne. I tutaj macie łąki około dwustu hektarów. To są tereny zalewowe, bo niedaleko jest Odra.
Mhm.
I stado jest podzielone na dwie części, tak?
Tak.
Tutaj mamy mniejsze chyba.
Tak, tu jest akurat nie mniejsza część
Jest tutaj buchaj?
jest.
A całe stado?
Liczebność jego to w granicach stu sztuk.
stu sztuk. I tu jest młodszy buchaj.
Tak. To jest młodszy buchaj. On na obecną chwilę będzie miał trzy lata.
Jedziemy dalej do dużego stada, które pasie się na końcu pastwiska. Ochrona tych zwierząt polega na tym, że do ich hodowli są dopłaty rekompensujące niższą opłacalność ras rodzimych. Bo te zwierzęta nie są tak wydajne, na przykład pod względem wydajności mlecznej, tak jak na przykład bardzo wydajna rasa holsztyno-fryzyjska. I żeby rolnikowi wyrównać mniejszy dochód, są dopłaty do każdej sztuki. I tu jest to większe stado, tak?
Tak.
Ile tu jest matek?
Jest czterdzieści matek.
czterdzieści matek. A kwaterę co ile im wymieniacie?
W zależności od, od, od odrostu, jak, jak szybko łąka odrasta, ale w granicach dwóch, trzech tygodni.
W tym sezonie czym je karmicie?
Na obecną chwilę jest to to, co na łące rośnie, ale po spędzeniu do gospodarstwa jest, jest karmione siano kiszonką, sianem i śrutą z naszych pól zboża, które zbieramy.
Wcześniej w gospodarstwie mieliście też Herefordy, teraz została tylko polska czerwona. E, dlaczego wybraliście tą rasę?
Ze względu na to specyfikę tych łąk, te zwierzęta właśnie wykorzystują te pasze, rosną na tych łąkach, one je, je jak najlepiej tutaj wypasają. Roślinność, która tutaj przeważa, to jest manna mielec, ze względu na to, że to są łąki zalewowe.
A powiedz mi, jak tu jest z atakami wilka u was? Zdarza się?
No tak, niestety mieliśmy taką nieprzyjemną sytuację, że, że mieliśmy atak wilka.
No niestety
Ale dorosłe krowy się nie obroniły?
yy, mieliśmy na, na, jał, na sztuki młodsze jałóweczki, więc yy, ich było bardzo mało, więc no niestety nie dały rady się obronić.
Ile zostało zabitych?
Yy, dwie sztuki.
I to był jednorazowy atak?
Tak.
A za nami pasie się pierwsze stado, które odwiedziliśmy. O, wstał buchaj. Może podejdzie, ale duży jest. To jest ten sam buchaj, co w zeszłym roku, tak?
Tak, to jest buchaj unjejów, który w stadzie jest drugi sezon.
Uniejów. Ile on ma lat?
Na obecną chwilę ma trzy i pół roku.
Podjeżdżamy bliżej, w sam środek stada. Wprost pod rozpłodnika unjejów. Jest to potężny i dumny przedstawiciel rasy polskiej czerwonej. On z nonszalancją znaną tylko sobie podchodzi do ciągnika i zaczyna się ocierać. A buchaj w stadzie jest tylko w sezonie letnim, tak? Jak jest czas nakrycia, czy cały czas chodzi z nimi?
Przebywa cały okres. Cał, całorocznie. Czyli w gospodarstwie, jak są zwiezione do gospodarstwa, on też przebywa w stadzie.
Uniejów odchodzi, a my za nim. A skąd on pochodzi? Skąd go macie?
On przyjechał z, z Podlasia.
Ale dużo macie takich z ciemnymi twarzami. One mi się bardzo podobają.
Mhm.
One są w typie mięsnym, całe stado, tak?
Tak.
One nigdy nie były dojone.
Nie, nie, nie.
A zdarzyło się, że buchaj przeskoczył przez jedno ogrodzenie do drugiego, bo jakaś krowa była w rui?
Nie.
Nie, a wiesz, że byłem w tym roku górali i tak było. Przeskakiwały przez pastuch elektryczny.
Akurat nie porwana siatka przez byka była, ale
A on chyba wszędzie ma jeszcze pastuch dookoła, tak? Przy tej siatce jest?
tak, dlatego on dodatkowo jest przez to.
Ale to nie ma sezonności wy wycieleń, tylko cały czas się rodzą, tak?
Tak.
Buchaj cały czas pracuje, krąży po stadzie i sprawdza gotowość krów do krycia. Jego jedynym zadaniem jest rozmnażanie się.
Wzorzec rasy bydła polskiego czerwonego. Wysokość w krzyżu zwierząt dochodzi, buchaj około stu czterdziestu centymetrów, krowy około stu trzydziestu centymetrów, więc jest to bydło niewysokie. Umaszczenie jednolite od jasnego czerwonego do ciemnego czerwonego. Ciemne racice i nozdrza. Cechy budowy: prawidłowo zbudowane nogi, racice oraz zawieszone wymię. Średnia wydajność mleczna populacji chronionej jest to około trzy tysiące pięćset kilogramów za laktację, przy zawartości tłuszczu cztery przecinek dwa do cztery przecinek pięć procent i białka od trzy przecinek trzydzieści do trzy przecinek sześć procent. Jest to typ użytkowy kombinowany, mięsno-mleczny. Buchaj ze swoją świtą wraca do głównego stada. Stado jeszcze się pasie, ale za chwilę ruszy do wodopoju na drugą stronę pastwiska. Będzie to niesamowity spektakl biegnącego stada przez całą długość łąki. Bydło może wydawać się bardzo powolne, ale w rzeczywistości potrafią się bardzo szybko przemieszczać. Dlatego my za chwilę wsiadamy w ciągnik i gonimy stado, bo one za parę sekund będą przy wodopoju. Kiedy dojeżdżamy na miejsce, większość stada już gasiła pragnienie, w tym buchaj, który zaczyna się znowu interesować krowami, a nie piciem. Na szczęście parę sztuk jeszcze czuje pragnienie i podchodzi do koryta. Spróbuję do nich podejść i je sfilmować. Chociaż wejście na łąkę bez osłony przy tak dużym buchaju polskiej czerwonej jest dość ryzykowne. Ta rasa ze wszystkich ras rodzimych jest najbardziej agresywna. A on do obrony ma liczne stado krów. Buchaj odszedł, dlatego podchodzę do wodopoju. Krowy są dość płochliwe i te, które już się napoiły, odchodzą.
Pan Radosław wyjeżdża traktorem, a po drugiej stronie drogi, na drugim pastwisku, pasą się jałówki. Nie mogą chodzić razem z buchajem, bo są za młode. To na tym pastwisku zaatakował wilk. Na szczęście drugi raz nie przyszedł. Na dzisiaj to wszystko. Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.